Urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku bez rąk. Jako pięcioletni chłopiec zaczął malować za pomocą stóp. Maluje także ustami. Wraz z żoną i synkiem Bartkiem mieszka w Klęczanach koło Nowego Sącza. Staszek swoje prace prezentuje zarówno na wystawach organizowanych przez wydawnictwo AMUN, jak i na licznych indywidualnych w różnych miastach Polski, jak i za granicą.
No, w co lubię malować? Bardzo lubię malować pejzaże, akty, yy, no i jakieś surrealizmy, powiedzmy nastrojowe, takie obrazy pełne jakiegoś metafizycznego przesłania. Jeśli jestem samoukiem, to, to, to czasem trzeba jednak się czegoś dowiedzieć od profesorów, którzy się na tym znają, a dzięki temu, że od dziesięciu, od piętnastu lat jest organizowane są, nie piętnastu, plenery naszego związku wydawnictwa AMUN z Raciborza. I dzięki temu, że jest profesor z nami na tych plenerach, tak można się wiele dowiedzieć, nauczyć i tak dalej. Pierwszym moim krytykiem moich obrazów jest moja żona.
Bardzo lubi podróżować, zwłaszcza samochodem, który zresztą sam prowadzi. Do Światowego Związku Artystów malujących ustami i nogami należy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.